Dlaczego wszechmocny nie ustalił czasów i ci, którzy go znają, nie widzą dni jego? Otóż są tacy, którzy przesuwają granice, porywają trzodę i pasterza, sierotą zabierają osła, od wdowy biorą zastaw wołu, spychają z drogi nędzarzy. Ubodzy tego kraju muszą się ukrywać, jak dzikie osły na pustyni. Tak biedni wychodzą do szmutnej pracy, szukają żywności, lecz na pustkowiu nie ma chleba dla ich dzieci. Nocą zrywają kłosy na polu, przeszukują winnicę złego człowieka, nocują nago bez żadnego okrycia, w czasie chłodów nie noszą ubrania, podczas ulewy mokną w górach, z braku schronienia tulą się do skały, sierotę odrywa się od piersi. Od ubogiego bierze się zastaw. Chodzą nago bez odziania, dźwigają snopy wyćwięczeni głodem. Wyciskają oliwę w gajach oliwnych, tłoczą winogrona, a muszą cierpić pragnienie. Z miasta dochodzą jęki konających, gardło ginących woła o pomoc. Ale Bóg nie postępuje przewrotnie. Oni są tymi, którzy buntują się przeciwko światłu. Nie poznali drugiego, nie trwają na jego ścieżkach. Morderca wstaje przed świtem, aby zabić biednego i nędzarza, a nocą kradnie. Cudzołożnik wypatruje z mroku, bo mówi, nie dostrzeże mnie wtedy żadne oko i zasłania sobie twarz maską. Po zmroku włamują się do domów, za dnia dobrze się zamykają, nie znają światła. Dla nich wszystkich poranek jest mrokiem, bo oni poznali okropności mroku. Ktoś inny jest lekki, jakby pływał w wodzie. Niech będzie przeklęta ziemia, którą dziedziczy, a w niech nawet nie patrzy. Susza i upał wchłaniają wodę ze śniegu, a kraina umarłych, tych, którzy zgrzeszyli, zapomni o nim łono matki. Będzie on przysmakiem dla robactwa Nikt go więcej nie wspomni Nieprawość zostanie wycięta jak drzewo Zadręczał niepłodną, która nie rodziła Wdowie nie wyświadczał dobra Gdy ciemięsców wspierał swoją siłą Podnosił się, chociaż nie był pewny życia Schlebiano mu, więc czuł się bezpiecznie Swe oczy zwracał ku ich drogom Wywyższali się, lecz krótko i już ich nie ma. Zostali złamani, zmarnieli całkowicie. Ścięto ich, jak ścina się źdźbło z głosem. Czyż tak nie jest? Kto mi dowiedzie kłamstwa i wykaże, że moje słowa są niczym?